Skandynawska marka Audio Pro słynie z bardzo sprawnie działającego systemu do obsługi urządzeń w układzie multiroom. W dzisiejszym materiale pokażę Wam jednak to, od czego zwykle się zaczyna, czyli jak dodać nowe urządzenie do aplikacji Audio Pro na przykładzie głośnika Audio Pro Addon C trzy. Na początek naturalnie musimy podłączyć nasz głośnik do prądu, po czym przechodzimy do smartfona lub tabletu. Uruchamiamy aplikację Audio Pro i w głównym widoku klikamy w ikonę głośnika z plusem w środku. Następnie jesteśmy proszeni o podanie hasła do naszej sieci Wi-Fi, choć często jest tak, że aplikacja automatycznie pobierze zapisane wcześniej w smartfonie hasło. Klikamy przycisk Connect na naszym urządzeniu, po czym przechodzimy dalej. Klikamy Next, po zrobieniu czego aplikacja zaczyna wyszukiwanie włączonego głośnika. Niekiedy zdarza się tak, że aplikacja nie jest w stanie wyszukać głośnika, co często związane jest z zasięgiem, jak i nakładaniem się na siebie fal z różnych urządzeń. Dlatego Audio Pro przygotowało alternatywną drogę, a mianowicie klikamy w pierwszy przycisk. Teraz jesteśmy proszeni o podłączenie się do roboczej sieci Wi-Fi naszego głośnika. Przechodzimy do ustawień, wyszukujemy sieć i wybieramy ją. Następnie wracamy do aplikacji. Teraz wybieramy, do której z naszych domowych sieci chcemy podłączyć głośnik i klikamy Continue. Teraz aplikacja łączy głośnik z naszą siecią domową, po zrobieniu czego usłyszymy głosowe potwierdzenie. Na ekranie naszego tabletu pojawi się wtedy zielona ikona, pod którą widać siłę sygnału Wi-Fi. Pozostało już tylko nadać głośnikowi nazwę oraz skonfigurować obsługę asystenta głosowego Alexa, jeśli z niej korzystacie. To wszystko. Nasz sprzęt Audio Pro jest gotowy do działania. I na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że ten poradnik był dla Was pomocny. Tymczasem dzięki za uwagę. Zostawcie subskrypcję na naszym kanale, aby nie przegapić kolejnego mini poradnika. A na mnie już czas. Dzięki za uwagę i do zobaczenia już wkrótce.